Lidko, powiedz, jak ty dbasz o siebie?
A, cóż za pytanie, to jest bardzo skomplikowany proces. Wie, e, tak, dbanie o siebie. E, No staram się mm, podchodzić holistycznie do tematu, <laughs> mianowicie przede wszystkim e, ruch. E, Biegam sobie, staram się oczywiście codziennie w miarę możliwości, no ale jeżeli nie, nie jest to realne, to przynajmniej dwa razy w tygodniu. E, Uwielbiam kąpiele w soli, w, e, tak, w algach, e, dieta odpowiednia i wtedy od razu łatwiej jest ym, zadbać o to, co jest na zewnątrz. No i oczywiście, jeśli chodzi o to dbanie takie zewnętrzne, to odpowiednie kremiki, peelingi, maseczki, standardowo. <laughs>
A te odpowiednie kremiki, peelingi, maseczki, według jakich kryteriów e, dokonujesz wyboru i zakupu?
Przede wszystkim e, na podstawie e, wstępnej informacji z rynku, czy działają. Muszą działać, to jest podstawowa zasada. Nie przekonuje mnie na przykład, nie wiem, ładne opakowanie, piękny zapach. Ym, Wręcz ufam takim, powiedziałabym, małym śmierdzielkom bardziej, aniżeli pięknie opakowanym, pachnącym produktom.
Czyli nie wszystko złoto, co się świeci.
Chyba tak, chyba coś w tym jest.
A takie wyjazdy do spa, jakieś takie tylko weekendy dla siebie, robisz sobie czasami coś, coś, coś takiego?
<laughs> Robię sobie. <laughs> Jest to możliwe na szczęście dzięki temu, że koncertuję e, i czasami e, mam nocleg w takich miejscach, gdzie jest spa, więc jeżeli tylko jestem w takim miejscu, natychmiast udaję się właśnie na jakiś masaż mm, e, relaksujący albo właśnie też jakiś zabieg na buzię, odstresowujący. <laughs> No tak, korzystam.
To powoduje, że czujesz się lepiej, czujesz się nowonarodzona?
No tak, w ogóle masaże mają niesamowite działania. Bardzo wierzę mm, w działanie masaży takich ma- manualnych. Y, I cóż, no jeżeli to robimy regularnie, to naprawdę efekt jest widoczny. No, ciało jest bardziej jędrne, sprężyste, także jeżeli jeszcze do tego dodamy naprawdę ćwiczenia, jest fajnie. <laughs>
A to dobre samopoczucie po masażach, po wizytach w takich e, e, spa, ono się przekłada jakoś na twoją twórczość?
Ach, no cóż, tutaj bywa różnie z tym, dlatego że tak naprawdę mm, dobre samopoczucie troszkę nas usypia artystycznie. Tak, jeżeli chcemy coś spłodzić takiego, prawda, emocjonalnego, to czasami mm, warto jest pocierpieć.